Znaki zodiaku od wieków intrygują ludzi, łącząc w sobie elementy astrologii i osobowości. Każdy z dwunastu znaków przypisuje cechy charakteru i skłonności, oferując ciekawy wgląd w nasze życie i relacje. Baran. Barany są pełne energii i entuzjazmu, zawsze gotowe na nowe wyzwania. Są urodzonymi liderami, którzy z odwagą stawiają czoła wszelkim przeszkodom. Często działają impulsywnie, kierując się sercem, a nie chłodną kalkulacją. Mają silny temperament i nie boją się wyrażać swoich opinii, nawet jeśli są kontrowersyjne. Ich determinacja sprawia, że rzadko się poddają, ale czasem mogą być niecierpliwi i zbyt uparci. W relacjach są lojalni, choć czasem ich dominująca natura może sprawiać trudności. Byk. Byki cenią stabilność, komfort i piękno w każdej formie. Są niezwykle praktyczne i cierpliwe, co sprawia, że świetnie radzą sobie w długoterminowych przedsięwzięciach. Lubią otaczać się luksusem i często mają doskonałe wyczucie estetyki. Ich lojalność w przyjaźni i miłości jest nieoceniona, choć bywają zaborcze. Są uparte i kiedy już podejmą decyzję, trudno ich przekonać do zmiany zdania. W relacjach cenią bezpieczeństwo i stabilność, unikając zbyt gwałtownych emocji. Bliźnięta. Bliźnięta to osoby ciekawe świata, towarzyskie i pełne energii. Mają niezwykle bystry umysł i szybko się uczą, co sprawia, że są świetnymi rozmówcami. Uwielbiają różnorodność i łatwo się nudzą, dlatego często zmieniają zainteresowania. Są elastyczne i potrafią dostosować się do różnych sytuacji, choć czasem mogą wydawać się powierzchowne. Lubią być w centrum uwagi, a ich poczucie humoru przyciąga ludzi. W relacjach bywają zmienne, co wynika z ich potrzeby ciągłych wrażeń. Rak. Raki to osoby bardzo emocjonalne i opiekuńcze, które mocno przywiązują się do bliskich. Mają wielką intuicję i często kierują się uczuciami, co czyni je wrażliwymi. Cenią sobie dom i rodzinę, które stanowią ich oazę spokoju. Są lojalne, ale mogą być zbyt sentymentalne i podatne na zranienia. Ich potrzeba bezpieczeństwa sprawia, że czasem są zbyt ostrożne lub nieufne wobec nowości. W relacjach są niezwykle troskliwe i dbają o to, by ich partner czuł się kochany. Lew.
Lwy to osoby charyzmatyczne i pewne siebie, które uwielbiają być w centrum uwagi. Mają naturalny talent do przywództwa i potrafią inspirować innych. Są hojne i ciepłe, ale ich duma sprawia, że czasem mogą być aroganckie. Cenią uznanie i komplementy, co daje im motywację do działania. Lubią życie w luksusie i nie boją się ciężkiej pracy, aby osiągnąć swoje cele. W relacjach są lojalne, ale oczekują dużo uwagi i podziwu. Panna. Panny to osoby praktyczne, analityczne i niezwykle zorganizowane. Są perfekcjonistami, którzy zwracają uwagę na każdy szczegół, co czasem może okazać się przytłaczające ich otoczenie. Mają wysoko rozwinięte zdolności intelektualne i świetnie radzą sobie z rozwiązywaniem problemów. Choć są powściągliwe w okazywaniu uczuć, ich troskliwość przejawia się w działaniach. Mogą być krytyczne, zarówno wobec siebie, jak i innych, ale zawsze kierują się dobrymi intencjami. W relacjach szukają stabilności i zaufania. Waga. Wagi są uosobieniem harmonii, elegancji i dyplomacji. Cenią piękno i równowagę, zarówno w życiu osobistym, jak i w otoczeniu. Mają naturalny talent do mediacji i unikania konfliktów, co sprawia, że są doskonałymi negocjatorami. Lubią towarzystwo i łatwo nawiązują relacje, choć czasem mogą mieć trudności z podejmowaniem decyzji. Są romantyczne i cenią głębokie więzi, ale potrzebują też przestrzeni na własne przemyślenia. W relacjach są lojalne, choć czasami mogą być zbyt zależne od partnera. Skorpion. Skorpiony to osoby intensywne, tajemnicze i pełne pasji. Ich emocje są głębokie, a intuicja niezwykle silna, co sprawia, że potrafią przenikać ludzkie motywy. Są lojalne i oddane, ale jeśli ktoś je zdradzi, mogą być niezwykle mściwe. Cenią prawdę i nie znoszą powierzchowności, dlatego w relacjach szukają autentyczności. Mają silną wolę i potrafią pokonać największe przeszkody, aby osiągnąć swoje cele. W miłości są namiętne, ale czasem ich zazdrość może sprawiać problemy. Strzelec. Strzelce to osoby optymistyczne, pełne energii i głodne przygód. Uwielbiają poznawać nowe kultury, podróżować i rozwijać się intelektualnie. Są szczere do bólu, co czasem może być odbierane jako brak taktu.
Cenią wolność i niezależność, co sprawia, że nie lubią być ograniczane w relacjach. Mają szerokie grono znajomych, choć ich potrzeba przestrzeni może stanowić wyzwanie bliskich. W miłości są spontaniczne i zabawne, ale mogą unikać zobowiązań. Koziorożec. Koziorożce to osoby ambitne, zdyscyplinowane i bardzo odpowiedzialne. Są pracowite i cierpliwe, co pozwala im osiągać długoterminowe cele. Cenią tradycję i stabilność, zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Choć mogą wydawać się chłodne, w głębi serca są lojalne i troskliwe wobec bliskich. Czasem bywają zbyt surowe wobec siebie i innych, oczekując perfekcji. W relacjach szukają partnerów, którzy podzielają ich wartości i aspiracje. Wodnik. Wodniki to osoby niezależne, oryginalne i pełne pomysłów. Cenią wolność i nie lubią, gdy ktoś próbuje ich ograniczać. Mają nietuzinkowe podejście do życia i często angażują się w działania na rzecz społeczeństwa. Są towarzyskie, ale mogą sprawiać wrażenie emocjonalnego dystansu. Ich umysł jest analityczny, a zarazem kreatywny, co sprawia, że mają wiele innowacyjnych pomysłów. W relacjach są lojalne, choć ich potrzeba przestrzeni może stanowić wyzwanie bardziej zależnym partnerom. Ryby. Ryby to osoby wrażliwe, empatyczne i artystyczne. Mają bogatą wyobraźnię i często są marzycielami, którzy widzą świat w pięknych barwach. Są bardzo intuicyjne i łatwo odczytują emocje innych, co czyni je świetnymi słuchaczami. Czasem mogą być zbyt idealistyczne, co prowadzi do rozczarowań. Lubią pomagać innym i często angażują się w działania na rzecz dobra wspólnego.